Jak wygląda rezydencja za sześćdziesiąt dwa miliony złotych w Dubaju na Jumeirah Islands? Wchodzimy przez reprezentacyjne wysokie drzwi i od razu czuć, że to nie jest zwykły dom. Na zewnątrz czeka na nas przestrzeń, którą pokochasz. Prywatny basen z nowoczesną fontanną, zewnętrzna kuchnia z barbecue i duży stół. Idealny na rodzinne spotkania i garden party. A to wszystko z kojącym widokiem na jezioro i śpiewem ptaków w tle. Wewnątrz willi mamy prywatną siłownię oraz saunę i co ciekawe, sprzęty są polskiej marki. Tutaj pierwsza z pięciu sypialni, każda z dużą garderobą i własną łazienką. Ale ta zrobiła na mnie największe wrażenie. Budzisz się tutaj na wprost z widokiem na zieleń i wodę. A jeśli marzy Ci się prywatny seans filmowy, czeka na Ciebie sala kinowa. Idealna, by w domowym zaciszu poczuć klimat luksusowego kina. Schodząc na dół pięknymi, krętymi schodami, wita nas bar. Idealne miejsce, gdzie podczas domowych imprez barman poda Twoim gościom drinki. Uroczystą kolację zjesz przy tym ogromnym stole. Ponownie z widokiem. A zaraz obok strefa relaksu z T V i wielką, wygodną sofą. No i kuchnia. Kamień, drewno, elegancja. Ale nie daj się zwieść, to kuchnia pokazowa. Gotuje się w tej drugiej, w części dla służby. Tam też znajduje się pokój dla prywatnego kierowcy i obsługi. Willa ma łącznie tysiąc metrów kwadratowych i każdy centymetr jest tutaj zaprojektowany z myślą o luksusie i komforcie. To nie jest zwykły dom, to jest styl życia.